Siemanko, z tej strony Fanmilek, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku komentarii, czyli waszego ulubionego kontentu na tym właśnie kanale. Ostatnio filmy nie pojawiały się jakoś szczególnie często, no ponieważ po prostu nie było co komentować, ale tak się składa, że niedawno, bo chyba jakieś dwa czy trzy dni temu, do internetu wypłynął nowy temat, który jest no, no gorący po prostu, jest gorący. No i od razu jest milion teorii spiskowych na ten temat i różnych innych rzeczy, dlatego uznałem, że warto byłoby się temu przyjrzeć i skomentować. Dlatego w dzisiejszym odcinku ogólnie omówię sobie, kim jest Jonathan Galindo, czy powinniście się go bać, czy powinniście mu odpisywać, czy jest to prawda, czy jest to fake. Ogólnie przyjrzymy się tutaj całej sytuacji i temu, co ludzie snują na ten temat w internecie oraz jako dodatek obejrzymy sobie taki przykładowy filmik właśnie o tym Jonathanie, e, który mnie po prostu do siebie przyciągnął, ale czym, to zobaczycie, jak już będę ten film komentował. W każdym razie, zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym was zachęcić do zostawienia suba z dzwoneczkiem, ponieważ niewielu już nam brakuje do czterech tysięcy oraz koniecznie wpadnijcie na mojego Instagrama, ponieważ po prostu jest tam fajny kontakt z widzami, odpowiadamy sobie na pytanka, rozmawiamy i tego typu rzeczy. Także generalnie kim jest albo czym jest Jonathan Galindo? Może powinniśmy zacząć od tego, że jest to takie nowe Momo, klaun z Koszalina, jakkolwiek to brzmi. Jest to po prostu jakaś taka nowa postać w internecie, która no oczywiście jest przerażająca i przydziela jakieś tam zadania dla ludzi. Trochę taki w sumie niebieski wieloryb, tylko że niebieski wieloryb jakby nie był postacią jedną konkretną, a postacie typu Jonathan Galindo, Momo, klaun z Koszalina, no to to są osoby, które łączy jeden fakt, mianowicie to, że są przerażające, tylko że jak pewnie pamiętacie, klaun z Koszalina przydzielał zadania określonej grupie osób, czyli po prostu grupie dzban, <clears throat> znaczy się youtuberów, którzy po prostu wykonywali te zadania i na samym końcu okazało się, że po prostu była to akcja charytatywna i nasz klaun z Koszalina chciał po prostu zrobić coś fajnego dla społeczeństwa, jednakże nasi youtuberzy tak bardzo wkręcili się w boostowanie swoich social mediów, że po prostu całkowicie no zostali zaślepieni pieniędzmi, wyświetleniami i generalnie no spieprzyli tą akcję, no co skończyło się między innymi walką Meduzy i właśnie klauna z Koszalina na Fame M M A. Momo to tak naprawdę nie była postać rzeczywista, ponieważ była to po prostu jakaś taka jakby statuetka, kukła, lalka, jak, jakkolwiek to nazwać, która gdzieś tam się znajdowała za granicą, no i po prostu ludzie zaczęli na jej temat snuć jakieś teorie, że ona żyje. Oczywiście każdy prowadził transmisję z tego, że niby do niej dzwoni, było naprawdę milion różnych odcinków na YouTubie. Oczywiście wiadomo, że wszystkie te filmy były jednym <laughs> wielkim fejkiem, ale generalnie jest to bardzo dobra rozrywka dla osób młodszych, dlatego po prostu każdy to oglądał. No bo wiecie, taki typowy dziesięciolatek, kiedy wchodzi na taki film, no to sobie myśli, że ej, może w końcu temu youtuberowi akurat udało się zadzwonić do tego Momo, nie? No i tak przeklikał tych youtuberów dwudziestu, trzydziestu, no i po prostu nabijał im cyferki z nadzieją, że może w końcu ktoś się do niego dodzwonił. Ponadto Momo też stało się po części biznesem, ponieważ między innymi za granicą mogliśmy zobaczyć jakieś breloczki, maski, No ogólnie dużo akcesoriów właśnie związanych z tą postacią, także no przepis na biznes dosłownie. Także nieważne jak Momo było straszne i jak bardzo było głupie, to przynajmniej nie szkodziło jakoś bardzo, no poza tym, że dzieci nie mogły spać w nocy. Później było głośno o niebieskim wielorybie, który początkowo uważany był za fake i ludzie mówili w internecie, że, że podobno ileś osób już nie żyje, a <laughs> nie mogą znaleźć dwóch czy coś takiego. Jednakże później się okazało, że no jest to niestety prawda, trochę tam osób zginęło w tej grze, a po prostu jej twórca no obecnie siedzi w więzieniu. Przede wszystkim zacznijmy sobie od omówienia samego wizerunku Jonathana, ponieważ on sam jest dosyć creepy. Sama postać wygląda jak żywcem wyjęta z jakichś bajek Disneya, no z tym, że w takiej trochę bardziej creepy wersji. Na pewno kiedyś spotkaliście się z takimi obrazkami, które symbolizują jakieś przerobione horrorowe wersje myszki Miki, no i tych wszystkich bohaterów z tamtych lat. No to tak właśnie między innymi wygląda Jonathan Galindo, z tym, że jest on akurat pieskiem. Sama postać jest dosyć przerażająca, ale jak się później okazuje, no nie jest do końca tym, za kogo się podaje. Mianowicie ten pies, a mianowicie jego zdjęcia, cały kostium, cały pomysł na to został stworzony już kilka lat temu przez artystę, którego fetyszem były kostiumy. Tak, wiem, że to dziwnie <laughs> brzmi i nigdy się z czymś takim nie spotkałem, no ale to była taka jego pasja, powiedzmy fetysz, więc dlatego się tym właśnie zajmował. No jakiś ziomek, który nie wiadomo czy jest do końca trolem czy psychopatą, uznał, że właśnie jego wizerunkiem będzie ta postać tego artysty, przez co niestety przysporzył mu niemałe problemy, ponieważ teraz każdy uważa, że ten właśnie artysta no jest tym Jonathanem Galindo. A dodatkowo sytuacji nie ułatwia fakt, że sam artysta jest gejem, no oraz właśnie ma taki dziwny fetysz, plus do tego posiada nawet jakieś konta na stronach dla dorosłych, no i te wszystkie rzeczy połączone w jedną całość, no niestety stawiają go w bardzo negatywnym świetle i niestety dziennie jest on zalewany falą różnych wiadomości, hejtu i dosłownie pytań wszystkiego, czy to on jest tym Jonathanem Galindo, dlaczego robi takie rzeczy i tak dalej, w momencie kiedy tak naprawdę nie jest on, tylko po prostu ktoś ukradł sobie jego wizerunek. Także gość, który ukradł właśnie wizerunek tego artysty, działa na różnych kontach, na różnych social mediach i generalnie zajmuje się głównie wypisywaniem do dzieci, do osób młodszych i po prostu przydziela im różne zadania, a w momencie, jeżeli nie zgodzicie się na wykonanie takiego zadania, no to po prostu mówi, że ma wszystkie wasze dane łącznie z adresem, no i zostaną one udostępnione, jeżeli po prostu nie zgodzicie się wykonywać od niego tych zadań. Także jeżeli widzicie, że takie konto do was pisze, no i, no i generalnie nie wiadomo, czy jest to ten prawdziwy, czy jest to może jakieś fake konto, no bo wiadomo, że teraz będzie dużo trolli i po prostu się w to bawiło, to naprawdę nie odpisujcie mu. Ja na przykład mam coś takiego, że na Facebooku staram się, aby większość moich informacji była ukryta, zarówno dla znajomych, a szczególnie właśnie dla osób, które nie są moimi znajomymi, także polecam wam również włączyć tą opcję, ponieważ jestem przekonany, że teraz dużo osób będzie wykorzystywało po prostu ten hype na Jonathana Galindo, żeby straszyć ludzi, bawić się nimi, a co najgorsze wykorzystywać, czego z pewnością chcielibyśmy uniknąć. Jeżeli chodzi o to, czy ten psychopata działa w Polsce, to póki co, w momencie przynajmniej kiedy to nagrywam, nie jest to potwierdzone, także nie ma się czego obawiać. Z tego co wiadomo, głównym środowiskiem jego działania, takim trochę potwierdzonym, są Włochy, ponieważ na jednej z posesji ktoś nagrał gościa, który przechodzi przez płot i generalnie wygląda trochę jak ten Jonathan Galindo Z tym, że moim zdaniem jest to po prostu jakiś taki prank, ktoś sobie robił jaja, ponieważ ten gość przechodzący przez płot nawet nie umiał przez niego dobrze przejść, więc moim zdaniem jest to po prostu jakiś prankster, który koniecznie chciał zostać uchwycony na kamerze, żeby potem było, że w danym mieście akurat grasuje Jonathan Galindo. Można powiedzieć, że Jonathan Galindo jest w pewnym sensie takim Momo, tylko że do Momo tak naprawdę każdy próbował się dodzwonić, ale nie odbieraliśmy od niej żadnych sygnałów. Za to do Jonathana Galindo też dużo osób udaje, że dzwoni, żeby po prostu zrobić parę cyferek na YouTubie, ale on już próbuje się kontaktować ze swoimi ofiarami, także no jest to sytuacja o wiele bardziej niebezpieczna. Teraz co ja sądzę o tej sytuacji? Czy jest to fake, czy jest to prawda? No powiem wam szczerze, że nie wiem, dlatego że z jednej strony może być to po prostu osoba taka jak klaun z Koszalina, która chce coś rozpromować w ten sposób, chociaż moim zdaniem ubieranie sobie za wizerunek yy, kreacji stworzonej przez artystę, który jest gejem, jest dosyć dziwne. Druga opcja może być taka, że jest to po prostu wynik nudy na przykład jakiegoś trolla internetowego, no który generalnie chce się pobawić, albo na przykład chciał się pobawić w jakimś wąskim gronie osób i po prostu nie spodziewał się tak ogromnego odzewu w całym internecie, no i kontynuuje swoją zabawę. No i trzecia opcja, najgorsza, jest niestety taka, że jest to po prostu jakiś psychopata, który po prostu swoje działania właśnie rozpoczął, przybrał konkretny wizerunek, no i dosłownie atakuje. Oczywiście koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach, co o tym sądzicie, a my teraz przejdziemy sobie do skomentowania przykładowego filmu dotyczącego Jonathana Galindo. Jako cel obrałem sobie Emilqa i pewnie ktoś się zapyta, dlaczego kanał Emilqa? No oczywiste, że dlatego, że jestem przecież fanem Emilqa, co nie? Nie no, a tak całkowicie na poważnie, po prostu na ten moment nagrał on trzy filmy na ten temat, a akurat ten pierwszy miał taki pozytywny wydźwięk, w sensie nie wiem, czy kiedykolwiek Emileq miał tak dobre opinie pod swoim filmem, bo zazwyczaj kiedy on nagrywa jakieś aferce, no to po prostu gada głupoty, no i generalnie ma dużo łapek w dół, a pod tym akurat filmem ma ponad tysiąc łapek w górę i chyba mniej niż sto w dół, także naprawdę jestem w szoku. No i co? Myślę, że możemy sobie obejrzeć ten film razem i zobaczymy, co nasz Emileq ma tam do powiedzenia.
Mieliśmy niebieskiego wieloryba, mieliśmy potem do czynienia z Momo, a teraz przyszła pora na nowy postrach w internecie. Zapraszam do oglądania.
Ostatnio na Instagramie Trumana pojawiła się ciekawa relacja właśnie na temat Jonathana Galindo. Teraz wam zacytuję, co tam było napisane na ten temat. Teraz mamy trzecią odsłonę tej niebezpiecznej gry. Jej inicjatorem jest właśnie Jonathan Galindo, człowiek przebrany za psa.
No to akurat prawda, Truman udostępnił to na swojej relacji. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że został on posądzony o kradzież, ponieważ udostępniła to jakaś laska z niszowym profilem. No i generalnie Truman to zobaczył i chciał to po prostu udostępnić na większą skalę, a ona się o to spruła, że niby jej tam nie oznaczył. Tak swoją drogą takie mini nawiązanie do tematu Trumana, który już omawiałem na swoim kanale. Czy to nie jest przypadkiem tak, że ludzie go jadą tylko dlatego, że jest Trumanem? W sensie, gdyby relację tej dziewczyny udostępnił na przykład Freeze, no to z pewnością nikt by się o to nie przypruł. No ale wiadomo, no jak jest Truman, no to trzeba pohejtować, nawet jeżeli robi coś przydatnego. No, no i swoją drogą propsik dla niego, że to udostępnił, ponieważ warto właśnie po prostu ostrzegać osoby młodsze o tym, co się dzieje, no i żeby po prostu nie robiły głupot.
Gra składa się z kilku zadań. Jonathan grozi rozmówcom, że jeżeli nie zrobią tego, co mówi, dojdzie do wycieku ich danych osobowych.
I słuchajcie, to co jest w tym wszystkim najgorsze, to to, że naprawdę jest to możliwe, ponieważ większość osób na Facebooku ma po prostu udostępnione no, no większość swoich yy, tak naprawdę prywatnych informacji. I tylko jakieś tam grono osób, no ono, ono nie jest jakieś bardzo małe, tak, ale też nie jest jakieś bardzo duże. Myślę, że na pewno mniej niż połowa użytkowników Facebooka ma po prostu zacenzurowany profil, a podejrzewam, że taki psychopata lub osoba trolująca, jeżeli faktycznie chce wam udowodnić, że jestem Jonathanem Galindo, no po prostu najpierw zbierze o was jakieś informacje, no a potem będzie do was pisać, jak już te informacje będzie posiadała.
Teraz możecie właśnie zobaczyć, jak wygląda profil tego całego Jonathana Galindo na Instagramie. No i tak jak Truman opisał to na swojej relacji, jest to człowiek przebrany za psa.
Najlepiej po prostu nie wchodźcie właśnie w interakcję właśnie z kontem, które będzie się nazywać Jonathan Galindo, ponieważ ten cały typek ma, z tego co wiem, na Instagramie, na Facebooku i na Twitterze masę kont po prostu, dlatego jak zobaczycie jakieś podejrzane konto, po prostu nie odpisujcie.
Ej, w tym momencie się trochę zdziwiłem, w sensie spodziewałem się jakiegoś totalnego gówna, czy że Emileq nagle będzie udawał, że nie wiem, że ktoś jest Jonathanem Galindo, a Kruszwil to w ogóle teraz z kamerzystą mieszka i się ukrywa w piwnicy. A to serio jest naprawdę dobry film. I fajnie, że zrobił trochę wyświetleń, ponieważ dzięki temu może Emileq właśnie dotarł do tej młodszej widowni i uświadomił im jednocześnie, żeby no po prostu uważali na siebie, także no brawo Emileq, zrobiłeś w końcu dobry materiał. Swoją drogą możecie tam wbić, zostawić łapeczkę w górę, żeby film po prostu powędrował do większego grona osób oraz napisać pozdro od Fanmilka. No z góry dziękuję. Link oczywiście w opisie.
Do niedawna na Wikipedii mogliśmy znaleźć informacje na temat owego Jonathana, ale dwadzieścia cztery godziny temu te informacje zostały usunięte. W wielkim skrócie Jonathan Galindo jest to kolejna właśnie straszna postać z internetu, coś typu klaun z Koszalina czy Momo.
Wow, i kolejna naprawdę dobra informacja. O ile oczywiście to nagranie, tutaj ten gameplay też jest z Emilka, w sensie te, to takie ala komentarii. No ale jeżeli to jest faktycznie jego, no to, no to naprawdę propsuje, ponieważ jego <laughs> film jest faktycznie przydatny i coś, coś wnosi. I fajnie nawet ze strony YouTube'a, że zrobił takie wyświetlenia.
No i generalnie niektóre osoby mogą się też podszywać pod takiego Jonathana, dlatego lepiej po prostu nie odpisywać osobom, które nazywają się Jonathan Galindo.
Także podsumowując ten film, Jonathan Galindo nie wiadomo czy jest fejkiem, czy jest prawdziwy, dlatego lepiej po prostu na siebie uważać. Aktualnie nie ma go w Polsce, przynajmniej nie jest to oficjalnie potwierdzone, więc no też możecie spać spokojnie, ale jednak uważajcie na konta, które piszą do was lub ogólnie próbują się z wami w jakiś sposób skontaktować. Generalnie jest to kolejny jakiś taki postrach internetu, który pewnie po miesiącu, maks dwóch zniknie i nikt nawet nie będzie o tym pamiętał. Musi on oczywiście na początku zrobić odpowiednią ilość cyferek, <laughs> no i po prostu po czasie zniknie i nikt tak naprawdę nie będzie już o tym mówił, nikogo to nie będzie interesowało. No i tak naprawdę możliwe, że sprawa się rozwiąże, możliwe, że się nie rozwiąże, no jest to po prostu losowe i niczego nie możemy się spodziewać. Także w tym filmie to by było już na tyle, widzimy się już w kolejnym, do następnego, no i siema.